Krystyna Stanisława Górniak, wiersze zebrane, tom drugi, podrozdział Sen o miłości. Wiersz pod tytułem Zostać w pamięci. Nie miałam czasu na granie, nie miałam czasu na malowanie, nie miałam czasu na taniec, nie miałam czasu na śpiew. Czy to walka wewnętrzna, czy brak egoizmu? Nie. To dojrzała miłość, to uniesienie ciężarów, by sprostać wezwaniom innych, bezinteresownie uwieńczyć sukcesy bliskich. Wznieść się ponad ambicje własne, by zostać w pamięci na zawsze. Dziękuję uprzejmie.